Elo, elo, wszystkim kanale, dzisiaj to jest kolejny odcinek. Sorry, że dzisiaj bez montażu, ani bez niczego. Chciałem po prostu powiedzieć, czemu nie było odcinków, bo teraz będzie mała przerwa. Daily jakby się skończyło, daily już nie będzie, odcinki prawdopodobnie albo będą co dzień, albo będą co drugi dzień i teraz będę starał się dać odcinki do osiemnastej, od siedemnastej piętnaście do osiemnastej, ale jakby o siedemnastej trzydzieści planuję dawać, ale mogę się spóźnić do siedemnastej, a mogę dać też o siedemnastej, więc no, ale spodziewajcie się o siedemnastej trzydzieści odcinków albo do osiemnastej maksymalnie. A jak się nie wyrobię do osiemnastej, to odcinka w ciągu dnia jakby nie będzie już. Eee, I po prostu przerwa była w nagrywaniu przez to, no, że jakby, no wiecie, brak czasu. W końcu mi się zachciało się ruszyć na tego, wyjść na pole, nieważne, że jest środek pandemii, ale chciało mi się akurat teraz właśnie i zaraz jakby dużo na jeżdżę, na pole wychodzę, więc no i to dlatego nie ma tyle odcinków. Jeszcze zostałem adminem tego serwera dla youtuberów. W ogóle za niedługo może wpadnie z tego odcinek, ale teraz będę robił prędzej odcinki z tego, jakichś poradników, bo to szybko się nagrywa. Ehm, przez kolejne kilka dni teraz planuję znowu daily, zobaczymy, ile to się utrzyma. No więc tyle. I co, no i widzimy się chyba w kolejnym odcineczku. Nuty też jakieś ogarnę, nie wiem, zobaczę. Tyle na dzisiaj. Jeszcze wpadajcie na mój drugi kanał, bo tam właśnie odcinki będą tam co drugi dzień, więc no, zapraszam, więc elo. No, no to tyle na dzisiaj, elo.